Dzisiaj pokażę Ci, jak w pięciu krokach zaplanować swoją karierę i życie tak, by osiągać wszystkie swoje cele, w tym cele finansowe, nawet jeśli dzisiaj nie wierzysz w siebie. Nie przeciągając, przechodźmy do konkretów. Punkt pierwszy to odkrywanie swoich pasji. Popatrz, że większość naszego życia spędzamy w pracy. Pracujemy średnio osiem godzin dziennie, doliczmy do tego jeszcze dojazdy do pracy, z pracy, no i tak naprawdę jeżeli odliczymy sobie jeszcze sen, sprzątanie, robienie zakupów, obowiązki domowe, to tego czasu zostaje nam niewiele. Praca pochłania większość naszego czasu i w związku z tym zauważ, jak wpływa na ciebie twoja aktualna praca. Czy lubisz to, co robisz i to, co robisz zawodowo, czy daje ci radość, spełnienie, satysfakcję? Czy czujesz, że możesz się tutaj rozwijać? Czy czujesz, że praca, którą wykonujesz, pomoże ci zrealizować twoje cele, nawet te cele takie wysoko postawione, czy jednak musiałbyś dokonać jakichś zmian w swoim obszarze zawodowym, żeby żyć tak, jakbyś chciał żyć? Większość ludzi nie lubi swojej pracy, a w związku z tym nie tylko w pracy czują się wypaleni, zmęczeni i nie mają chęci podejmowania działań, to przekłada się to również na ich życie osobiste, na ich zdrowie, ponieważ stres powoduje różnego rodzaju choroby, zmniejszoną odporność, no i wpływa również na relacje międzyludzkie. Jeżeli nie masz siły, nie masz energii do tego, żeby dobrze pracować, być efektywnym, to równocześnie w domu, zamiast pomagać swoim dzieciom w lekcjach, bawić się z nimi, chodzić z żoną na randki, spotykać się z przyjaciółmi, podróżować i wyjeżdżać, to myślisz tylko o tym, żeby sobie jakoś odbić ten stres, te wypalenie, żeby pooglądać serial, napić się czegoś dobrego i w związku z tym no, twoje życie no, wygląda na niższym poziomie niż chciałbyś go mieć. I praca właśnie to powoduje. Wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś całe swoje życie robił to, co kochasz. Gdyby twoja praca dawała ci przyjemność, satysfakcję i radość. Oczywiście nie ma możliwości, żeby zawsze praca sprawiała przyjemność, no bo to, co łatwe i przyjemne, zazwyczaj nie daje efektów, ale praca może dawać satysfakcję, czyli nawet jak robisz coś trudnego, to wiesz, po co to robisz, wiesz, że dzięki temu się rozwijasz, wiesz, że dzięki temu dostarczasz jakąś wartość dla świata, wiesz, że dzięki temu zarobisz dużą ilość pieniędzy i zyskasz wiele wolnego czasu. I to jest możliwe w momencie, kiedy uczymy się, zaczynamy zarabiać na tym, co lubimy robić, kiedy zaczynamy zarabiać na swoich pasjach, kiedy zaczynamy na przykład z innymi dzielić się naszą wiedzą i naszą ekspertyzą. Badania na ludziach sukcesu pokazują, że oni pracują znacznie więcej godzin niż przeciętna osoba, przeciętny Kowalski, czyli pracują tak około dziesięć godzin dziennie wychodziło z tych badań, ale oni w ogóle nie czują, że są w pracy. Oni realizują siebie, oni robią to, co lubią. Większość ludzi, którzy doszło do miliona od zera, czyli nie tacy, którzy odziedziczyli majątek po rodzinie, tylko tacy, którzy zapracowali na sukces swoją własną pracą, okazuje się, że oni to zrobili głównie dzięki temu, że znaleźli sposób zarabiania na tym, co lubią robić. Bo jeżeli lubisz to, co robisz, to automatycznie masz dużo większą motywację. Nie patrzysz tylko na cyferki na koncie, na to, czy hajs się zgadza w tej pracy, ale na to, czy ono ci daje satysfakcję i czy ty, czy ta praca daje ci frajdę. Jeżeli masz frajdę, to pracujesz więcej, chcesz się rozwijać, dostarczać ludziom nowej wartości, tworzyć jak najwięcej w obszarze tego, co lubisz robić. I to jest właśnie kluczem do sukcesu. U większości ludzi sukcesu tak właśnie było. I ja powiem Ci, że odkąd zaplanowałem swoją karierę tak, żeby robić w życiu to, co lubię i znajdywać sposoby na to, żeby dzielić się tym, czym chcę się dzielić i zarabiać na tym pieniądze, to życie zaczyna być fascynujące, bo dodatkowo dzisiaj mamy jeszcze niesamowite możliwości biznesu online, które pozwalają nam zarabiać na swojej wiedzy, na naszych umiejętnościach z dowolnego miejsca na świecie i w sposób niemalże automatyczny możemy zarabiać nawet wtedy, kiedy śpimy, kiedy podróżujemy, kiedy jemy i cokolwiek innego byśmy nie robili. Cudowna rzecz, polecam znaleźć swoją pasję, na której chciałbyś zarabiać pieniądze. Krok drugi to ustalenie konkretnych celów. I ja wiem, że już pewnie nieraz słyszałeś o tym, jak ustalenie celów jest bardzo ważne i jest bardzo ważne, bo podświadomość, jak i świadomość twoja muszą znać kierunek. Musisz wiedzieć, dokąd ty zmierzasz. Najgorzej jest, kiedy nie wiemy, czego chcemy i tak żyjemy sobie tak, jak nas życie popchnie. Tu nam polecą jakąś pracę, to do niej pójdziemy, potem się okazuje, że jednak ona nam się nie podoba, ale już w niej jesteśmy, to zostajemy, pomimo tego, że jesteśmy wypaleni, mało zarabiamy, szefa nie lubimy, nie czujemy, że się rozwijamy, no ale siedzimy, no bo tak życie na tym polega. Żenimy się, czy wychodzimy za mąż z osobami, no, które się gdzieś tam natrafiły kilka lat temu, ale czy to daje pełnię satysfakcji, spełnienia i miłości? No nie do końca. Więc jak nie wiesz z góry wcześniej, czego chcesz, to nigdy tego nie zdobędziesz. Nie możesz dojść do miejsca, w którym nie wiesz, gdzie chcesz być. Najgorsze jest to, że jeśli nie wiesz, czego chcesz, to nawet nie wyruszysz w poszukiwaniu tego, bo nie wiesz, w którym kierunku. To jest tak, jakbyś chciał jechać na wakacje, ale nie wiesz dokąd i w związku z tym, czy pojedziesz na wakacje, jeśli nie wiesz dokąd, jeśli nie ustalisz kierunku, no nie, zostaniesz w miejscu, bo nawet nie wiesz, w którym kierunku miałbyś wyruszyć i pojechać. I w ustalaniu celów nie chodzi o to, żeby wiedzieć dokładnie co do punkcika i szczegółu, co do piksela, wiedzieć, jak ma wyglądać twoja przyszłość. Nie chodzi o to, żeby sobie wyobrażać jakoś bardzo szczegółowo to wszystko, co chcesz osiągnąć, to nie do końca tak działa. Chodzi o to, żebyś znał kierunek, mniej więcej kierunek, że jeżeli zapytam cię, gdzie chcesz być w swoim życiu za pięć lat, to odpowiesz, że nie wiem dokładnie, ale mniej więcej chciałbym tak, tak i tak żyć. Chciałbym mieć to, to, to i to, pracować w takiej pracy, mieć takie relacje, taki związek, mniej więcej takie mieszkanie, taki dom. I to jest okej, mniej więcej znasz kierunek i teraz twoim zadaniem jest skupiać się tu i teraz na wszystkich działaniach, które mogłyby cię do tego doprowadzić. Pracowałem z taką klientką, pozdrawiam serdecznie, mówiła o tym, że bardzo na niej zadziałało pytanie, kiedy jej zadałem, gdzie chcesz być w swoim życiu za pięć lat. I podobno w niej to tak zarezonowało, że ona podjęła decyzję o zmianie swojej w ogóle kariery, bo sobie uświadomiła, że pracując w tym biurze, w którym teraz pracuje, ona nie chce być tam za pięć lat. Ona nawet dostała takiego poczucia obrzydzenia, myśląc o tym, że ona za pięć lat mogłaby robić to, co robi teraz. To jest niesamowite, bo to pytanie pozwoliło jej uświadomić sobie, że ona nie chce być w tym miejscu, w którym jest, I zaczęła szukać rozwiązań. Okej, nie chcę być w tym miejscu za pięć lat, to co ja mogę robić? Jak ja chcę pracować? W jakim biurze chcę pracować? Jaką chcę mieć pracę? Na czym ma polegać moja praca? Nad czym chcę ją opierać? Co chcę w niej robić? Ile chcę zarabiać? Ile wolnego czasu chcę mieć? I to są pytania, które warto sobie zadać, określając mniej więcej swój kierunek zawodowy. A w kontekście braku czy niskiego poziomu pewności siebie, to znajomość kierunku niesamowicie pomaga, bo popatrz, że kiedy nie wiesz, czego chcesz, to nie masz tej pewności siebie. A kiedy znasz kierunek, wiesz, dokąd zmierzasz, to dużo łatwiej jest ci pokonać wszelkie przeszkody i znaleźć zasoby w sobie, jak i na zewnątrz do tego, żeby to zrealizować. Więc tutaj zwiększa się dzięki temu też twoja pewność siebie, jeżeli wiesz, czego chcesz. No ustal, to nie musi być kierunek raz na zawsze w twoim życiu, że tego się teraz będę trzymał. Jak ci się dzisiaj wydaje, w tym kierunku idź, jeżeli jutro ci się będzie wydawać trochę inaczej, to zmień kierunek, ale idź do przodu i próbuj, testuj, eksperymentuj, doświadczaj. W ten sposób rozwijasz siebie, budujesz siebie i swoje życie piękniejszym i silniejszym. Trzeci punkt to jest ciągły samorozwój. Widzisz, większość osób kończy swoją edukację i rozwój w momencie odebrania dyplomu. Sam jestem aktualnie w takim miejscu, że odebrałem właśnie dyplom magisterski, obroci-, obroniłem pracę, zdobyłem tytuł magistra. No i ja nie zamierzam kończyć edukacji. To nie jest moment w moim życiu, kiedy ja powiem, ok, osiemnaście lat chodziłem do szkoły albo na studia i teraz koniec, wreszcie mogę zająć się tylko pracą. Nie, ja wiem, że edukacja to rozwój, a rozwój chcę praktykować każdego swojego dnia do końca swojego życia, bo to sprawia, że ja czuję, że żyję i staję się kimś więcej i dzięki temu, że się rozwijam i chcę edukować, zdobywać nową wiedzę, nowe kompetencje, to dzięki temu nie utknę w martwym miejscu w życiu, nie nastąpi u mnie ta monotonia, to wypalenie, jeżeli oczywiście będę tak w zgodzie ze sobą cały czas podejmował się tego, w czym chcę się rozwijać, bo dzięki temu będę czuł większej, więcej takiej ekscytacji w życiu, więcej takiej przygody. Więc ludzie sukcesu, o, uwaga, znowu to badania pokazują, że ludzie sukcesu nie kończą swojej edukacji wraz z odebraniem dyplomu, tylko oni uczą się codziennie. Najwięksi biznesmeni i geniusze zaczynają dzień od tego, że na przykład sobie planują swój dzień, albo czytają jakąś książkę, albo robią trening, albo po prostu zdobywają cały czas to nowe umiejętności, które pomagają im zarządzać lepiej swoją firmą, ale również swoim życiem. Cały czas chodzą na szkolenia, poznają nowe umiejętności, nowe możliwości, nowe technologie, uczą się nowych języków i tak dalej, i tak dalej. Cały czas się kształcą, cały czas się rozwijają, cały czas są na fali. Więc ciągły rozwój jest kolejnym krokiem, który trzeba uwzględnić w swoim życiowym planie. Zwłaszcza jeżeli nie masz e, pewności siebie i wiary w siebie, ponieważ mm, zwykle brak pewności siebie bierze się z tego, że mm, wydaje ci się, że czegoś nie wiesz, że nie wiesz wystarczająco dużo, że brakuje ci pewnych umiejętności. Więc Najprostszą rzeczą, którą możesz zrobić dla swojej pewności siebie, jest zdobywać te informacje, zdobywać nowe umiejętności. Jeśli masz poczucie, że czegoś nie wiesz, więc nie dasz rady, to się dowiedz, automatycznie będziesz miał więcej takiej siły, że dasz radę, będziesz miał więcej tej wiary w siebie, że przecież wiesz, co robisz, masz kompetencje, tak? Nauczyłeś się tego, zdobyłeś pewne, pewną wiedzę, umiejętności czy jakieś kwalifikacje. Czwarty podpunkt to budowanie relacji i dlatego właśnie pewność siebie między innymi jest tak ważna, bo nie chodzi tylko o to, żeby mieć poczucie, że ty jesteś w stanie osiągać swoje cele, ale pewność siebie jest bardzo ważna w kontekście budowania relacji międzyludzkich. Czy ty potrafisz zagadać do obcej osoby? Czy ty potrafisz nawiązać jakąś współpracę? Czy ty potrafisz negocjować stawki? Czy ty potrafisz porozmawiać ze swoim klientem? I to jest bardzo ważne, żeby po pierwsze pamiętać, że pewności siebie można się nauczyć, po drugie, że pewność siebie wzrasta w momencie, kiedy zdobywasz inne kompetencje. Jeżeli u- zaczniesz się teraz uczyć budowania relacji międzyludzkich, tego jak zagadywać, jak słuchać, jak rozmawiać, jak dzielić się jakimiś swoimi historiami, spostrzeżeniami, jak sprzedawać też również, czy w kontekście biznesu internetowego, jak pisać teksty sprzedażowe, tak zwany copywriting, to twoja pewność siebie będzie wzrastać i dzięki temu będziesz mógł te relacje biznesowe, zawodowe, czy nawet prywatne dużo łatwiej nawiązywać. I to wpłynie na całe twoje dalsze życie, całą twoją karierę. I warto tutaj wspomnieć też o takiej rzeczy, czym jest w ogóle biznes, jak ci się wydaje, na czym się opiera biznes, skąd wiadomo, że ktoś robi dobry biznes? Moi drodzy, inaczej biznes to są relacje. Przecież biznes bierze się z tego, że masz jakiś produkt, jakąś usługę i oferujesz ją klientom. Jeżeli masz firmę, no to masz też pracowników, prawdopodobnie, albo i nie, ale zawsze są klienci, bo to klienci za coś płacą. Czy tym klientem jest jakaś firma, czy klient prywatny, dostarczasz to klientowi, więc biznes to jest relacje i dużo łatwiej jest zrobić biznes, czy jakikolwiek rozwój zawodowy, przecież też są relacje, tak? Nawet jak jeżeli nie jesteś właścicielem swojego biznesu, tylko pracujesz w czyimś biznesie na etacie, no to i tak pracujesz po to, żeby ten biznes zarabiał i w tym biznesie są inni pracownicy, są przełożeni, ale najważniejszą osobą w każdej firmie są klienci, więc ty również pracując w czyimś biznesie, w czyjejś firmie, jesteś odpowiedzialny za to, żeby firma poprzez relacje zarabiała pieniądze. I to jest celem każdego biznesu, każdej firmy, no przecież zarabianie pieniędzy, po to się to robi, a zarabia się pieniądze poprzez to, że nawiązuje się relacje z klientami i oferuje się im różnego rodzaju usługi, produkty i oni chcą to kupić albo nie i to zapewnia sukces albo nie. I nawet jeżeli nie jesteś zainteresowany budowaniem swojej własnej firmy, tylko rozwojem kariery zawodowej, pracując na razie dla kogoś, no to, to też potrzebne są ci do tego umiejętność budowania relacji. Przecież od twoich kompetencji miękkich, takich jak sposób mówienia, wysławiania się, sprzedaży samego siebie, wynika to, czy na przykład dostaniesz dobrą pracę, czy dostaniesz podwyżkę, Czy w ogóle im bardziej jesteś lubiany przez innych, tym masz przecież więcej kontaktów, więcej osób będzie w stanie ci pomóc, dać ci na przykład namiary na dobrą pracę, jeżeli będą kogoś w firmie potrzebować. Inaczej jeszcze mówiąc, im bardziej potrafisz nawiązywać relacje międzyludzkie, tym masz więcej znajomych i przyjaciół, a im więcej masz znajomych i przyjaciół, tym więcej masz inspiracji od innych ludzi, tym więcej masz pomysłów na siebie, na życie, na swój własny rozwój i tym więcej współprac jesteś w stanie nawiązać z innymi ludźmi. Niestety bez umiejętności budowania dobrych relacji, no ciężko jest zajść daleko, bo nawet jeżeli pracujesz w takim, powiedzmy, mogłoby się wydawać, introwertycznym zawodzie, jak na przykład informatyk czy programista, który teoretycznie nie rozmawia z ludźmi, tylko tam wklepuje jakieś cyferki, no to on i tak potrzebuje przecież dobrej pracy, on i tak musi jakoś zaprezentować swoje umiejętności. Jeżeli jest freelancerem, no to musi jakoś dogadywać się z klientami, jeżeli pracuje dla kogoś, no to musi jakoś dogadywać się z przełożonymi, z innymi ludźmi, ze współpracownikami. I to są bardzo ważne kompetencje. I piąty krok to jest wytrwałość i determinacja. Jeżeli masz już kierunek, jeżeli wiesz już, o co powinieneś zadbać po drodze, żeby zrealizować swoje cele, to to, to co ci pozostaje, to jest być wytrwałym i zdeterminowanym. I teraz możesz pomyśleć, kurde, ja nie mam tego, ja nie jestem wytrwały, ja nie jestem zdeterminowany. I tutaj uwaga, to znowu można się tego nauczyć. Istnieje wiele różnych sposobów na budowanie w sobie wytrwałości i determinacji. Jedną z takich metod jest codzienne zapisywanie sobie celów i odhaczanie tego, co zrealizowałeś danego dnia. Dzięki temu budujesz w sobie takie poczucie, że możesz zrealizować cele, na które się ze sobą umówiłeś i że nawet jeżeli coś jest trudne i niekomfortowe, to to robisz. Umacniasz w ten sposób swój taki schemat myślenia, swój nawyk myślenia, właśnie odpowiedzialny za determinację, samodyscyplinę i wytrwałość. I wracając do pierwszego punktu, ukazuje się, że jest dużo łatwiej o wytrwałość i determinację, kiedy ty lubisz to, co robisz, kiedy masz pracę opartą na swojej pasji. Dlaczego? Zauważ, że kiedy przecież coś lubisz, to nie musisz się do tego jakoś specjalnie motywować, zmuszać, zachęcać, prawda? Nie musisz się nagradzać, tylko sam ten proces wykonywania danego działania jest dla ciebie pomocny i napędza cię dalej. Więc gdy masz pasję, to dużo łatwiej o wytrwałość i determinację. A nawet można powiedzieć, że samodyscyplina nie jest jakoś bardzo wtedy potrzebna. Po prostu wszystko przychodzi dużo łatwiej. Ale uwaga, ja popełniłem kiedyś taki błąd. Myślałem, że wytrwałość i determinacja to jest taki upór, że nawet jak mi nie wychodzi, to ja będę robił cały czas jedno i to samo i w końcu mi wyjdzie. Ja zagryzałem zęby, zaciskałem pięści i robiłem to, co wszyscy mi mówili, żebym robił, aż w końcu mi się uda i mi się nie udawało i to doprowadzało mnie do frustracji, do bezradności. Zamiast trwać w takim uporze, lepiej jest być elastycznym. Jeżeli dany proces nie przynosi ci efektów, dana strategia nie daje ci wyników, to zastanów się, co możesz w niej zmienić, żeby osiągnąć ten cel. Czyli bądź wytrwały co do realizacji celu, ale elastyczny co do sposobów jego osiągania. Czyli do realizacji twojego celu nie istnieje tylko jedna droga, bo ta droga może się okazać, że ona idzie w ślepym zaułku i wcale nie doprowadzi cię do tego miejsca, w którym chcesz być, więc bądź elastyczny do tego, żeby czasem zawrócić i wybrać inną drogę, ale bądź wytrwały co do tego, co do celu, który realizujesz.
Mało tego, jeżeli w trakcie drogi stwierdzisz, że kurczę, jednak ten cel cię nie jara, tak jakby cię jarało coś innego, to możesz sobie zmienić cel. Jak najbardziej. Ważne, żeby to jednak płynęło tak prosto z serca, a nie z takiej wymówki, że a, w sumie to mi się nie chce, to sobie zmienię cel i zacznę wszystko od nowa. To musi być rzeczywiste pragnienie. No i w kontekście wytrwałości pamiętaj, że jeżeli idziesz po swoje marzenia, chcesz osiągać sukcesy, budować jakąś swoją karierę, jakąś może wolność finansową, to nie ma opcji, żeby to przyszło łatwo i przyjemnie. Zawsze w życiu będą pojawiać się trudności, nawet jeżeli masz pracę opartą na swojej pasji, to te trudności pojawiać się będą i zaakceptuj to, bo albo możesz siedzieć i nic nie robić i wtedy masz pewne to, że nie osiągniesz swoich celów, ale będzie ci tak ciepło i bezpiecznie, tak wygodnie, no albo idziesz po swoje i akceptujesz to, że będą czasem momenty trudności, będą się pojawiać przeszkody, ale dzięki temu ta droga nabiera ekscytacji, spełnienia radości i możesz w efekcie osiągnąć swój cel, który da ci spełnienie. Możesz wejść na ten szczyt i zobaczyć, ale stąd jest piękny widok i pomyśleć sobie, kurczę, gdybym został tam na dole, to nigdy bym tego nie zobaczył. Cudowne uczucie. I wtedy masz takie poczucie, że okej, to co dalej? Który cel teraz mogę zrealizować? Bo czuję, że mogę góry przenosić, bo już to zrobiłem, pomimo tego, że to było trudne, więc wyznaczasz sobie dalszy cel, no i realizujesz siebie dalej. Tworzysz coś pięknego dla siebie, a może nawet dla świata. Jeśli interesuje cię taka droga i zastanawiasz się teraz, jak w ogóle odnaleźć swoją pasję, albo jak odnaleźć swoją pasję i na niej zarabiać, jak zarabiać na tym, co lubię robić, to koniecznie zobacz to nagranie, bo dokładnie omawiam tutaj cały proces zarabiania na swojej pasji. A tymczasem dziękuję Ci za Twoją uwagę i do zobaczenia. Na razie.